Czołem widzowie, czwarty film z Radomia dziś wlatuje na kanał. Kto zainteresowany tematem, to wcześniej wrzuciłem Samirę, tendura, zapiekanki na moniuszki i dziś mam hamburgery dworcowe, jak jadło się 20 lat temu i dalej właśnie na dworcach kolejowych. Dziś szok bar na skwerku w Radomiu i szok cenowy, bo cheeseburger widoczny na wideo kosztował 9 zł. Głównym prowodyrem, że usłyszała o tym cała Polska, był Książulo, który nagrywał to kilka razy. Nie wiem ile dokładnie, ale od dawna planowałem sprawdzić. No a teraz będąc w Radomiu to się ziściło. W ogóle na skwerku w Radomiu znajdują się dwie takie budki. Ten szok bar i Maxi Bar, którego wrzucę jutro, tamten 10 na 10. Dziś trochę słabiej, ale dlaczego to już wam mówię. Zimna aura na zewnątrz, a to stojące oldschoolowe budki, nie ma gdzie schronić się przed mrozem jedząc tego hambuksa. Do tego głównym minusem było to, że był ledwo ciepły. Tak to za 9 zł szok cenowy, że taka porcja nigdzie w Polsce nie widziałem podobnych w tej cenie, a parę razy zastanawialiśmy się, ile taki oldschoolek powinien kosztować. Tak, kotlety w środku pies pomielony razem z budą, ale to właśnie o to chodzi, jedząc te chamskie dworcowe twory. Nie ma co dywagować nad smakiem tych steków. W cheesie za 9 zł znajdują się dwa, bo tak zamówiłem, to wersja XL i najadłem się. Szczególnie dobrze wchodziły mi warzywa. To nadawało takiego słodkiego posmaku, ale ser gubił się w gąszczu dodatków, bułka puszysta i z sezamem to mi smakowało i ogólnie ja to fanatyk takich burgerów. No i szok bar oceniam na mocne 8 na 10. Wrzuciwszy foto szyldów na fejsa wywiązała się dyskusja, który bar lepszy i ja jestem team ten od pani obok, ale jego wrzucę kolejnego. Dziś na TikToku i w rolce na YouTubie będę mógł znów powiedzieć, że tak się kiedyś jadło, droga młodzieży w szokbarze nie zdzierają i sam jestem pełen podziwu, jak to się im opłaca, ale cena 9 zł jest faktem. Nie zdzierają, więc ja jestem bardzo zadowolony, tak jak mówiłem, dziś wystawiam notę 8 na 10. Kto tam jadł, dajcie znać jak zawsze, a kto dotrwał do końca, proszony o łapkę w górę, dzięki temu moja recenzja poniesie się dalej. Na dniach drugi burger ze skwerka, ale kiedy to nie wiem, może w czwartek, bo mam teraz trochę na głowie. Pozdro widzowie, trzymajcie się, elo.